Nasza taka intencja jest pomodlić się w intencji mojej rodziny, szczególnie za żony i za dzieci. Także modlić się za mojego taty, który zmarł niedawno. Jesteśmy pierwszy raz w Świątyni Opatrzności Bożej. Bardzo nam się podoba, szczególnie cała architektura, szczególnie wystrój, taki skromny, ale naprawdę robi wrażenie. Na pewno wszyscy ludzie tutaj przyjeżdżają z jakąś intencją, szczególnie, że jest to jakiś dar narodu polskiego i chcemy w jakiś szczególny sposób podziękować Bogu za tą świątynię, a także podziękować Bogu za dar niepodległości naszej ojczyzny. Chcemy i będziemy tutaj wracać, aby w szczególny sposób tutaj modlić się w intencji na, naszej ojczyzny, w intencji naszych rodzin i prosić Boga o błogosławieństwo dla nas wszystkich.